Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rebon. A to jest taki mały zapowiedź do tego, co będę robić na YouTube. Jeśli to wejdzie oczywiście na YouTube, to znaczy, że chyba zacznę nagrywać. Ale tak, wracając do tematu. To jest gra Margonem na przeglądarkę, polska gra, świetna, naprawdę. Polecam, o ile nikt nie, ile osoby, polecam osobom, które w nią nie grają, bo jest bardzo dobra. Tak, co jeszcze? No, możliwe, że z tego się pojawił jakiś gameplay, bo jak widzicie, mam 37 poziom. A tutaj tak przyszedłem, bo szukam, dobijam level. Żółty pasek to jest poziom, czy to jest doświadczenie. To są potwory na 30, no ale dużo z nich dropi expa i nawet dobre itemki, jak polecę. Na moim levelu to tam trochę rzadko będą lecieć, ale to szczegół. Przynajmniej tutaj dla expa, nie dla itemków. Zaraz biję level jeszcze. No 16k. Jakieś 15 minut temu było 59. Szybko biję level, ale dobra. Tak. Jeśli to wam się spodoba, to będzie bardzo mi miło. Możliwe, że... Znaczy, jeśli to wejdzie oczywiście, to dajcie łapki, tam, nie wiem, komentarze, że chcecie tą serię z tego gameplaya. Też zamierzam wrzucać gameplaye z let's playem, jak najbardziej. Może z Minecrafta, jak ktoś tam ogarnę go trochę. Na multi może też może razem też z kolegami zagram. A tak właśnie, jeszcze tam... Jeśli ktoś to ogląda, to polecam osobę o niku Kazim. Kazim to jest mój kolega. On zaczął nagrywać, już niedawno zaczynał, zaczął niedawno, ale niech tam pomogę mu trochę, może będzie miał więcej widzów, może komuś się spodobają jego serie. On tam ma zamiar nakręcać Borderlands, Survival Games Minecrafta, Borderlands 2. Ja też bym to nagrał, ale niestety mi to nie pójdzie, naprawdę mam słabego szrota. 7 lat ma, na laptopie teraz akurat jestem, bo komputera stacjonarnego nie mam. Spalił się. Chuj jebany. Dobra. No tak, o, sasanka, będzie trochę kaski. Tak, poza tym, no to coś o Margonem. No to Margonem jest dobrą grą. Przeglądarkowo to jest taka RPG, że tu się questy wykonuje, zabija się potworki, jak widzicie. Gra jest bardzo dopracowana. Jeśli możliwe, że jeśli słyszycie muzykę, może ją trochę ściszę.
Żeby też mnie było słychać. To ja teraz założę się, że dopiero zaczęło być mnie słychać, a muzykę tak zagłuszała, że hej. Dobra, to będzie, obejrzę to. Nie wiem, czy będę miał odwagę to wrzucić. <laughs> Ale dobra. Nagrywam przez Bandicama, gdyż Fraps nie nagrywa mojego głosu, a ja nie mam mikrofonu stojącego, bo mam przy słuchawkach. Słuchawki używam Fatal One Creative'a, bardzo dobre, polecam. Zajebiście się na nich gra, bo są podobno gamerskie, nie? <laughs> Ale to tam kupiłem je, bo dobre są, naprawdę najlepsze były, jakie widziałem. Teraz na razie za rok będę miał nowego kompa, mam nadzieję, bo nie dorobię się własnego. A czy postaram się zrobić własnego? O, tak to ujmę. O, czapka magii natury, super. Właśnie o to mi chodziło, o takie itemki, które były ciekawe. Czy można... O. Mam 3700 HP, 3800 jeszcze, więc super. <clears throat> Tak. Jeśli oczywiście chcecie, mogę zacząć grać od nowa. Dla mnie to jest nie problem. Bo to jest naprawdę łatwo, tu się bije poziom i w ogóle. Coś czuję, że niedługo przestanę nagrywać, bo Bandicam nagrywa po 10 minut. Nie wiem dlaczego on jest taki dziwny. Dobra. Albo zmontuję parę odcinków. Może to coś tam wyjdzie. Nagrywam naprawdę Frapsem, no ale gówno mi nie ten. Głos mi strasznie chrzani. Oczywiście jeśli znacie jakieś programy, które poprawiają głos, którym korektę głosu mogę poprawić, to bardzo proszę, byście mi przysyłali jak nazwy ich, ja sobie je pobawię się nimi. I też, jeśli ktoś bardzo by chciał, no ale nie zmuszam, może zrobić mi intro do niektórych filmików. Ja sobie sam potrafię zrobić intro, no ale chciałbym zobaczyć, czy wam się będzie chciało, no przecież nie zmuszam. No zapewne nie będziecie, zapewne nie zrobicie, bo nawet mnie nie znacie. Dopiero zaczynam. <laughs> No ale spoko. Tak. Założę się, że myślicie, że jestem jakimś dzieciakiem. No w sumie trochę jestem. Na razie ile lat wam powiem to... No dobra, mogę wam powiedzieć, mam... Zaraz 16 kończę. <laughs> Śmieszny wiek. Po mutacji jestem niedawno. Dlatego nie mówię jakoś tak specjalnie jak dzieciak. No. O, tak. Nie powiem wam, gdzie mieszkam, bo to nie powinno was obchodzić. A nawet jeśli to po co wam to? Nie wbijecie do domu mi, nie ma mowy.
O, budki dropły, super. Drugie już takie mam. No, jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest mój drop dzisiaj. To może nie dzisiejszy, a jeszcze wczoraj trochę grałem, ale mniej. I sobie myślałem, a wsiądę sobie, może coś nagram. No i tak. O ja pierdolę, spierdolę. Kur. Dobra, dam im radę. Pokonywałem. Mówiłem, że dam radę. Są 30 levele, ale to są niestety elity. A ja mam 37, dlatego tak daję radę. Mieczyk mam, to jest unikat, to mi dropnęło, to kupiłem. To mi dropnęło. To mi dropnęło. No ale resztę kupiłem, to się kupuje w sklepie. Miecz paladyna. Dobry mieczyk. Obrażenia ma od zimna bodajże albo od ognia. No polecam go dla tam, na 35 jest. No od zimna ma obrażenia. Jeszcze mam lepszy miecz ognia mam. Będę go nosić później. Gra jest doskonała, naprawdę. Jeszcze pamiętam, jak rok temu była taka gdzieś taka mało dopracowana, nie było dźwięku, musiałem sobie własną muzykę włączyć, a teraz ta muzyka jest tak świetna, dobrana do... I wszędzie prawie jest inna, w mieście jest inna, w karczmie jest inna, w budynkach nawet jest inna. Nie no, ta gra jest przepiękna. Najlepsza, jaką Polacy mogli stworzyć. Założę się, że zaraz przerwiemy nagrywanie, bo już nagrywam 7 minut. Tak, wracając do tego, co tam. No, jeśli wy naprawdę będziecie chcieli, no to mogę to nagrać. Nie spodziewam się, mówię wam, dużo widzów, wielu widzów. No ja to robię dla przyjemności, no bo nudzi mnie tak granie samemu. Może będę robić live'y, ale to też wszystko zależy od was, bo ja nie będę robić live'ów, jak tylko będzie jedna osoba je oglądać. Albo dobra, no jedna, no. To byłoby trochę takie głupie dla jednej osoby robić live'a. Może będę kręcić z kolegami coś, no albo nawet z Kazimem, bo jak mówiłem, to jest mój przyjaciel. Mieszka niedaleko mnie. Jak on zacznie kręcić vloga, to może ja też, ale on to tam już trochę ma dłuższą karierę. Miesiąc, no bo nie wrzucał ostatnio, wrzucił niedawno filmik o Survival Games, informacyjny odcinek. To jest mój odcinek informacyjny i sądzę, że... <clears throat> Wybaczcie, jestem chory. Miałem gorączkę niedawno, ale siadłem na kompa. No bo jednak nie mam tej gorączki. To mi tylko kaszel męczy i tak było. Jakby gorączkę miałem wczoraj. Tam się cieszę, bo nie idę do szkoły. A dzisiaj są dwa testy. Dobra, nieważne. Mnie was to w ogóle nie obchodzi. Od razu mówię, że zanim będę gadać takie rzeczy bez sensu, bo ja tak po prostu mam. Tak, i teraz niezręczna cisza.
No, strzały mi dropły. Oj, level up, zajebiście. Zręczność. Kurwa, zjebałem. Dobra, nieważne. Dobra, 210k. Może wbije. To nie problem dla mnie. To jest... Unikat? Kurwa, nie unikat. Unikaty są drogie, od razu mówię, chodzą po 200k na przykład. Od 50 do nawet 500k, bo zależy jaki unikat i z jakiego potwora. Pamiętam jeszcze jak 4 levele temu to nie dawałem, ledwo dawałem radę na taką grupkę. Pół HP mi zżerały skurwiele. No, teraz daję radę, trochę się wywaliło na ten Margonem kaski. Oj. Dobra, z 5... No, tak jak mówiłem, oczywiście przerwało mi nagrywanie w cudownym momencie. 5 dych wydałem na Margonem. Tak? Nie wiem, czy to łączyć przez Movie Makera, czy zrobić to oddzielny odcinek. 20 minut to chyba nie będzie. Dobra, jednak to oddzielnie. O, pierdziele, się na razie sam w chacie. Nikogo nie ma, dlatego klnę. Chociaż jak są starsi, to w sumie też mogę klnąć, no bo to ja w ogóle nie słyszę. W sumie nie... Kurwa, dlaczego nie unikat? Sorry, że przeklinam, no ale się denerwuję. Już raz, tyle razy mi dropnęło, jeszcze teraz nie chcę dropnąć. No dobra, nie no, przecież nie będę marudzić. Dobrze, chociaż jakieś itemki dropię, trochę kasy będzie. Jakieś... Nie wiem, ile kasy to wydropy, dawno nie grałem, nie pamiętam już. Skina mam z 20 leveli, bo co 10 leveli są nowe skiny. Ten mi przypadł do gustu, podoba mi się, bo na 30 levelu mi strasznie się nie podobają skiny, pierdziele. Tak są żałosne, że hej. Ten mi akurat przypadł do gustu i na tym gram. Na 10 levelu też się ma fajnego skina. Często go miałem, był bardzo dobry. Nosiłem go. A potem zacząłem nosić ten. Ten to mi już przypadł do gustu w pełni. Mam zamiar kiedyś sobie zbierać kasę i sobie własny zrobić skin. 120 SE-ów, kurwa, znowu to samo. No widzicie, już 64k jak zrobiłem.
210 było. Chyba nieważne. Napiszcie mi w komentarzach najwyżej. No widzicie, bonusy za smocze łzy tu się pokazują. O, tutaj. Nie wiem, czy to myszkę nagrywa. Ja sobie kupiłem ostatnio buty właśnie stąd. Dwa SL-y kosztowały, no to dlaczego miałem nie kupić? Może sobie kiedyś jeszcze kupię ten plecak, bo mam na razie tylko plecaki takie, że po 10 miejsc te dwa. Drogie były, skurwiałe, drogie jak cholera. No ja ich zapierdolę! Fucking bitchin'. Wybaczcie, że mówię jak się. Dobra, zróbmy to F5. No pierdolcie się, kurwa. Dobra, przerywam nagrywanie.